Jest mi mega zimno, ale po 5 godzinach na mrozie tak to wygląda. Proszę. Nic nie paruje. No i szyby zamarzły. O. Także już idę do domu, bo już zamarzam. A lampki są w mega fajnym stanie, uważam. Prawa, lewa. Jeszcze raz lewa. I jeszcze raz lewa. Bo tą robiłem. No i tak to wygląda. Serio, jest mega zimno. Jest chyba niby jest -2, ale odczuwalna jest. Ja uważam, że jest -5. I wyskoczyłem w dresach. I tylko po to, żeby to sprawdzić. Także tak to wygląda. Hejo.